Pomimo tego, że wyczerpaliście znamiona wykroczeń, jakie, jakie sąd przypisał, co już wcześniej powiedział, to niewątpliwie sąd przyznaje rację panom, że, że to było wszystko w słusznym celu. No, sąd też jest kierowcą, też jeździ samochodem, też woli jeździć drogami, po których można jechać bezpiecznie i, ciąg- i ze stałą prędkością sto dziesięć kilometrów na godzinę niż dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia, zero na światłach i tak dalej, stać w korku. Bywam czasami w Nowogardzie. Wiem, jak sytuacja wygląda na przesławnych jednych i drugich światłach. Moim zdaniem, jeśli chodzi o samą budowę obwodnicy, to ten protest był jak najbardziej uzasadniony, był jak najbardziej słuszny. I tutaj no nie mogę powiedzieć, że, że sąd popiera, bo, bo takich działań sąd nie popiera, ale sąd jest za budową obwodnicy. Jak najbardziej, jeszcze raz to powtórzę.